Agata, ale ja się boję, że nikt nie kupi, jeśli podniosę cenę. Słyszę to prawie od każdego mojego klienta. Za chwilę pokażę Ci, dlaczego wyższe ceny nie zabierają klientów, tylko odsiewają przypadkowych, a przyciągają tych, którzy naprawdę Cię doceniają. Usłyszysz mechanizm psychologiczny, który zmienia wszystko i historię, która udowodni, że to naprawdę działa. Ceny działają jak filtr. Gdy masz niską cenę, przyciągasz ludzi, którzy szukają tanio. Oni kupują z ciekawości, testowo, a potem narzekają, marudzą, rezygnują. Gdy masz cenę premium, od razu przyciągasz osoby, które chcą jakości, efektów i są gotowe naprawdę się zaangażować. Znasz to uczucie? Klient płaci małą kwotę, a potem wymaga od ciebie, jakby kupił pakiet za tysiące. Pojawia się frustracja. Dlaczego ja tyle daję, a dostaję tak mało w zamian? Zaczynasz czuć się wypalona, bo zamiast pracować z tymi, którzy naprawdę chcą zmiany, obsługujesz osoby, które traktują cię jak tani dodatek. I wtedy łatwo pomyśleć, to ze mną coś jest nie tak. Ale to nie ty, to twoje ceny przyciągają niewłaściwych ludzi. Magdalena Godzik, projektantka wnętrz i mentorka kobiet. Wydawało jej się, że na jej rynku ludzie nie mają pieniędzy. Kiedy odważyła się podnieść ceny i ułożyła ofertę, zaczęła sprzedawać pakiety po 7 tysięcy i to klientkom, które nie tylko płaciły, ale były wdzięczne i gotowe pracować. Wyższe ceny nie zabierają Ci klientów. One tworzą przestrzeń dla tych, którzy od początku szukają jakości i są gotowi zainwestować. Bo prawdziwi klienci premium nie chcą taniej opcji. Oni chcą najlepszego rozwiązania.